Hej!
Hej! Tu Ania i Tomek z kanału Prima Dance. Ruch, równowaga, relacje.
Dziś piąty odcinek z cyklu Co się tańczy na weselach. Jeśli chcecie dowiedzieć się, co to jest szuraniec, jak zatańczyć zamianę miejsc i jak tańczyć figurę pod tytułem Skrzydełko.
Zostańcie z nami.
Puedo controlar. Quiere conmigo ya. Mi corazoncito, mi corazoncito, mi corazoncito, mi corazoncito, no lo puedo controlar.
W poprzednich odcinkach nauczyliście się razem z nami tańczyć dostawczaka. Umiecie już rozkroczaka. Umiecie już zawijańca. Tak? A dzisiaj będzie najpierw szuraniec. Szuraniec. Mieliśmy to zapytanie w komentarzu. Ktoś nam napisał, że to, co my uczymy 2na1, to tak się nie tańczy na weselach, że tańczy się troszkę inaczej. I teraz właśnie chcemy Wam powiedzieć o tym, króciutko o tej różnicy, tak?
O tej różnicy, tak?
Zobaczcie. Szuraniec jest tańczony w rozliczeniu raz, dwa, trzy i. Pokażemy Wam. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy i raz. Szuraniec, ponieważ szura po podłodze, tak? Szura. Mogę szurać, zobaczcie, mogę szurać idąc do przodu, mogę szurać idąc do tyłu, mogę się obracać, tak? Najczęściej pokolenia starsze od nas, pokolenie wujków, ciotek, pokolenie dziadków umieją ten taniec, szuraniec, tak? Ale to jest nic innego jak 2na1 Disco Fox, tylko w takiej wersji szuranej.
Zamiast podpórki tańczymy szasę. To jest taki...
Taki szurany szasę do boku, tak? Spróbujcie, czy to u Was działa, ok? Druga rzecz, którą chcemy dzisiaj poruszyć, to jest zamiana miejsc, tak? Czyli wracamy do Disco Foxa, do tej wersji raz, dwa i trzy z podpórką. Wyprowadzam partnerkę, ręka zjeżdża po mojej ręce i zamiana miejsc wygląda następująco. Za chwilkę Wam pokażemy króciutko, jak to się robi. Zamiana miejsc. Hop. Jak to zrobić? Trzymam kobietę za dłonie. W pierwszym kroku idziemy do przodu oboje. Zobaczcie, zarówno ja, jak i Ania. Do przodu. W drugim kroku idziemy do tyłu. Do tyłu. I podpórka. Między pierwszym krokiem a drugim ja się obracam. Zobaczcie delikatnie.
Obracamy się w prawo, a stopy stawiamy między stopy partnera, między stopy partnerów.
Bingo. I trzy.
Tak, żeby nie zderzyć się kolanami.
Raz. Bingo. Bardzo ładnie. Staram się pójść na miejsce partnerki. Jak mi się nie uda, jak zrobimy troszkę mniej obrotu, to też się nic nie dzieje. Jest wszystko ok, tak?
Tak? Jeszcze fajną podpowiedzią jest to, żeby robić taki ruch do siebie, od siebie. W pierwszym kroku do siebie, w podpórce od siebie.
Właśnie. Tak, jakbyście coś... Bingo. Jakbyście coś chcieli szepnąć kobiecie, na przykład...
Tak, coś jej szepnąć do ucha, tak? Raz, dwa i trzy. Raz, dwa i trzy. Sprawdźcie, czy ta zamiana miejsc działa u Was. Jedna krótka tylko wskazówka. Często na weselach te ręce chłopaki robicie, no dajecie do góry, robicie jakieś takie rozciąganie, jakieś rozciąganie prześcieradło tutaj. Nie, proszę Was. Najprostsza wskazówka jest taka. Kiedy podchodzę do kobiety, te dłonie, ręce nam się opuszczają w dół. Kiedy odchodzę od niej przy zgiętym łokciu, to co znacie w poprzednim filmiku, ja delikatnie podnoszę, czy one się same podnoszą po takim naprężeniu. Zobaczcie. Raz, dwa, naprężenie. Raz, dwa, naprężenie. Raz, dwa, naprężenie. Super. I teraz skrzydełko. Jak tańczy skrzydełko? Jak wygląda w ogóle skrzydełko? Zobaczcie. Z kroku podstawowego Disco Foxa, trzymania bliskiego. Wyprowadzam partnerkę. Raz, dwa i trzy. Raz, robię skrzydełko za plecami. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa i trzy. Z drugiej strony wam pokażemy. Zobaczcie. Dwa i trzy. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa i trzy. Mamy to. Jak to zrobić? Figura wygląda bardzo atrakcyjnie, może wyglądać trudno, ale naprawdę jest łatwa. Zobaczcie. Z trzymania bliskiego wyprowadzam partnerkę do tyłu, dłoń zjeżdża po mojej ręce.
Tak jak w zawijańcu.
Aha. Teraz pokażemy może taką, żeby było widać do kamery. Teraz zobaczcie. Partnerka podchodzi do mnie, a ja robię takie skrzydełko z tyłu. Stąd nazwa skrzydełko. Zobaczcie, skrzydełko. Partnerka zgina rękę w łokciu. Bardzo...
Dziewczyny, starajcie się zawsze na wysokości talii, tak? Kierować. Partnerzy też wyczują, gdzie jest to miejsce. To jest najwęższe nasze miejsce.
Tak.
W tym miejscu jest trzymanie i wygląda to fajnie, bo wtedy też wydłuża optycznie nam nogi.
Mhm. Mhm.
Taki trik.
Tak, zobaczcie, bardzo ważna sprawa, że jest bardzo elastyczna ręka i bardzo elastyczny nadgarstek. Wtedy, dziewczyny, partner nie zrobi wam krzywdy i wszystko będzie tak jak z całą przyjemnością będzie ta figura, tak? Czyli pierwsza część, podchodzi partnerka do mnie, nie zmieniamy trzymania, tylko zawijam za plecami, zobaczcie tutaj dłoń. Widzicie to, chłopaki? Teraz podnoszę lewą dłoń, prowadzę partnerkę do obrotu. Dalej nie tracę kontaktu z dłonią partnerki. Odległość między nami nie za duża.
Małe kroki.
Teraz, dokładnie tak. Teraz tutaj poprzez dotyk wprowadzam partnerkę do obrotu, nie tracąc kontaktu z dłońmi, zobaczcie, dalej partnerkę trzymam, tak? I teraz podnoszę lewą do góry, obracam partnerkę pod lewą ręką. Koniec figury, tak? Pokażemy jeszcze raz, zobaczcie. Raz, dwa. Partnerka podchodzi do mnie, zawijam skrzydełko za plecami. Obrót pod ręką.
Obrót podwójny. Obrót pod ręką. Spróbujemy jeszcze raz, w drugą stronę pokażemy, tak? Raz, dwa i trzy. Raz, skrzydełko. Raz, obrót jeden. Obrót drugi, trzeci. Obrót pod ręką, tak? Najważniejsza sprawa, żebyście przeszli na samym początku będziecie się uczyć. Przejdźcie powoli, bez kroku.
Bez kroków, czyli zróbcie coś takiego.
Zróbcie.
Nieważne jakie są kroki, ważne jest tu zawinięcie, odwinięcie, podwójny obrót partnerki i z powrotem do pozycji wyjściowej.
Ja. Pierwsza część. Druga. Trzecia. Czwarta. Zobaczcie jeszcze raz.
Bez kroków,
Bez kroku. Jedno. Drugie.
podwójny obrót
Trzecie.
i odwinięcie.
I czwarte. Tak?
To, o czym ja wspomniałam, to było takie wyrażenie małe kroki. My używamy tego, żeby dajemy to jako wskazówkę do tego, żeby prościej zatańczyć, łatwiej i żeby być w równowadze.
Tak.
Tańcząc małe kroki, tańczymy je pod ciałem i mamy cały czas kontrolę nad swoim ciężarem ciała.
Tak.
Małe kroki to jest też super wskazówka życiowa, ponieważ jeżeli chcecie osiągnąć jakiś ogromny, duży cel, to podzielcie go na małe kroki, małe etapy i tymi małymi krokami podążajcie.
Tak jest.
I tak samo tutaj, nie starajcie się tańczyć, chociaż kroki są w przód, w tył, podpórka, w przód, w tył, podpórka, tak na przykład jak w zmianie miejsc, to zatańczcie najpierw małe kroki, w przód, w tył, podpórka. Różnica jest taka, że będziecie cały czas mieli swój ciężar ciała pod kontrolą i łatwiej będzie też w parze to zatańczyć.
Bardzo, bardzo mały. Dokładnie tak. Czyli tak jak w życiu łatwiej jest osiągnąć duży cel małymi krokami, tak samo w tańcu, w disco foxie, na weselu łatwiej jest zatańczyć jakiś taką figurę jak ta, skrzydełko bardziej rozbudowaną, na małych krokach, małych krokach, krótkich rękach. Chcecie zobaczyć z muzyką, jak to tańczymy? Zobaczcie.
Dziękujemy Wam bardzo, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że mieliście fajną porcję dodatkowych kroków i figur, a również inspiracje, które przydadzą się w życiu. Pamiętajcie o małych krokach, o powtarzaniu małymi krokami, chociażby 5 minut dziennie na taniec sprawi, że po kilku miesiącach naprawdę poczujecie się pewnie i dobrze na parkiecie, na wszystkich weselach, na wszystkich bankietach, na wszystkich imprezach tanecznych, na których będziecie.
Dokładnie. Prosimy Was o udostępnianie tego filmiku innym osobom, które jeszcze tego naszego kanału nie zasubowały.
Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!
Cześć! No.
Wdech. O porze pamiętajcie.
Czekaj, już nie mów o tym porze.
Pion.
Nie mów już o tym porze.
No, otwarta klatka, równa jest podstawa życia pory.
Poczekaj.
Do zobaczenia w
<laughs> Dobra, dawaj, dawaj. No.
Wydech. Najważniejszy w życiu jest oddech.
Dawaj, no.
Wdycham miłość.
Ania, możesz się zejść na ziemię?
Wydycham strach.
Zejść na ziemię możesz? I.